Sophie, jestem w środku. Nie widzę Barneya.
Musisz go znaleźć. Na pewno gdzieś tam jest.
Szukam.
Szybko!
Barney? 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 Słyszysz mnie? Odezwij się do cholery!
Sophie, tu Aiden. Znalazłem radio. I zwłoki mężczyzny. Biały, łysy facet. Przykro mi, Sophie.
To nie Barney. To Kojak. Jeden z naszych. Barney musi być blisko.
Sophie, znalazłem krew, świeżą.
Pośpiesz się.
Jebane! Co ja mam zrobić?
Barney? To ty?
A ty kurwa kto?
Jestem od Sophie.
Ta, a ja od jebanych espeków. Kimkolwiek jesteś, spierdalaj! To nasze kryształy. Łapiesz? Nie dostaniesz.
Barney, otwieraj!
Spierdalaj.
Sophie, znalazłem Barneya, ale zamknął się w pokoju.
Żyje. Całe szczęście. Uparty gnój. Po prostu spróbuj z nim pogadać.
Spróbuję. Barney?
Wracaj, skąd przyszedłeś!
Twoja siostra się o ciebie martwi.
Nawet nie próbuj! Nie mieszaj w to Sofii!
Ale to prawda.
Masz szczęście, że jestem zajęty!
Barney, liczę do trzech. 1.
2, 3, spierdalaj stąd! Nic ode mnie nie dostaniesz! Kurwa mać!
Świetnie. Barney! Dobra, starczy.
Poszły?
Ta, poszły się przewietrzyć. Sophie wspominała, że jesteś uparty, ale nie, że głupi.
Ej, powinienem ci spuścić w pierdol.
Masz, weź radio. Spadamy stąd.
Nie, Piskrak! Musimy go znaleźć.
Kto?
Odciągnął zakażonych. Prawie mnie tam dopadli. Gdyby nie on, skończyłbym jak Kojak.
W tym stanie nikogo nie będziesz szukał.
To dzieciak. Obiecałem jego matce, że sprowadzę go z powrotem. Łapiesz? Ściągnął te gnidy na siebie, rozumiesz? Żebym zebrał kryształy dla bazaru. Muszę go znaleźć.
W tym stanie nikogo nie będziesz szukał, słyszysz?
Nie wrócę bez niego.
Gdzie go szukać?
Był na parterze, kiedy mnie chuje otoczyły. Wybiegły za nim przez boczne drzwi.
Dobra, zostań tutaj i czekaj na mój sygnał. Znajdę twojego kumpla i wrócę po ciebie.
Szybko!
Krew, pewnie pisklaka. Znajdę go po śladach. Wbiegł na ciężarówkę. Może mu się udało.
Aiden, znalazłeś go?
Jeszcze nie, ale mocno krwawił. Idę po jego śladach. Bez walki się nie poddał.
Kto?
Aiden, możesz się ruszyć? Barney mnie przysłał.
Barney. Jasne. Stary, dobry Barney. Udało mu się, no nie? Zdobył te kryształy?
Tak, zdobył. Dzięki tobie.
Dałem radę. Ubiłem trójkę zarażonych. Wiesz? No, dwóch było już rannych, ale... Posłuchaj. Mam dziś rodziny i mam tylko prośbę. Widzisz? O, tam. Moje radio. Muszę się z kimś połączyć.
<clears throat> Trzymaj, tylko szybko.
Jasne, jasne. Muszę. Halo? Mamo? Jesteś tam? Mamo?
Nathan? To ty? Co się stało? Gdzie jesteś?
Wszystko dobrze, mamo. Już prawie, prawie tu kończymy z Barneyem.
Z Barneyem? Obiecał, że ci włos z głowy nie spadnie.
Nie pękaj, mamo. Słuchaj, zdobyliśmy kryształy. Zdobyliśmy je i zabiłem trójkę zarażonych. Dałem radę, mamo.
Naprawdę musimy iść.
Uciekaj stamtąd i wracaj do mnie. Barney dał mi słowo.
Jasne. Niedługo. Niedługo wracam, mamo.
Nathan? Co się dzieje? Nathan! Nathan!
Barney. Jesteś? Barney?
Aiden, jesteś tam?
Tak, próbuję znaleźć twojego brata.
Barney już tu jest. Właśnie dotarł.
Że... Co? Przecież miał...
Nie ufał ci. Uznał, że chcesz zabrać kryształy.
Wysłał mnie po swojego kumpla, żeby móc się wymknąć?
To nie tak. Przyjdź na bazar. Wszystko ci wyjaśnię.
Dla Sofii pracują bardzo ciekawi ludzie, choćby tacy jak Pielgrzym.
Jest nam teraz lepiej, co?
To zależy, nie?
Koleś był kutasem. Pod jego dowództwem SP byli jak wrzód na dupie. Wniosek jest chyba prosty. Lukasa nie ma, nam jest lepiej. Amen.
Lepiej zamknij dziób, Barney.
Gdzie Sophie?
Znowu ty? Co ty robisz? Szpiegujesz mnie?
A masz coś do ukrycia? Gadaliście o komendancie SP, prawda?
Patrzcie, pan Ciekawski. Uważaj, gdzie wsadzasz nos. Możesz go stracić. Ten kutasiarz Lukas zasłużył na śmierć. Taka prawda.
Barney, prawda jest taka, że jesteś idiotą, a stróżowie nas chronią.
Chronią? Przed czym? Kto przejął nasz wiatrak? Stróżowie. Kto zajął metro? Pieprzony Lukas. Więc niech spierdalają, bo inaczej wszyscy skończą jak ich jebany dowódca.
Miałeś na mnie poczekać.
Miałeś, srałeś. Plany się zmieniają.
Bałeś się, że zabiorę ci kryształy?
Bać się? Ciebie? Nie żartuj. Mamy tu swoje interesy, pielgrzymie. I nic ci do tego.
Przez twoje interesy zginęło dwóch ludzi. Pisklak był ci potrzebny, żeby mnie odciągnąć.
Gówno wiesz o mnie i o moich ludziach. Pisklak był mi jak brat. Z jakiegoś powodu moja siostra chce z tobą gadać. Jej trójdupę. Znowu zaczynasz!
Nie słuchaj, co gadają pielgrzymi.
Myślisz, że teraz...
Ej, ty, tak, ty. Nie potrzebujesz czasem.
Abstrakcyjnie myśleć.
Zdenerwowany?
Patrz, Urban, twój wścibski kumpel.
Znalazłeś robotę?
Nie miałem szczęścia.
Tu nie szczęścia potrzeba, młody, tylko charakteru.
Takiego jak twój?
Co za tupet. Dobra, czego pragnie twoja udręczona dusza?
Ktoś taki jak ty pewnie dużo wie.
Przez skromność nie zaprzeczę.
Może jakieś ptaszki powiedziały ci, co spotkało Lukasa?
<laughs> Wiesz, słyszałem, że w mieście pojawił się pielgrzym. Wścibski. Wszystkich o wszystko pyta. Przeszkadza. Właściwie to tak jak ty. To chyba nie przypadek.
Może jednak?
Nie wierzę w przypadki.
To wiesz coś o Lukasie, czy nie?
Taka informacja to droga rzecz. Nie stać cię.
Mogę zapracować. Masz jakąś robotę?
Proszę zostawić CV u sekretarki. Oddzwonimy.
Przestań lecieć ze mną w chuja. Mówię poważnie.
Przychodzisz tu jak do siebie? Musisz mieć jajca wielkości kokosów. <laughs> Jesteś swój chłop. Czy może raczej pielgrzym? Dobra. Może miałbym jakąś fuchę dla takiego kozaka. Zajmij się tym, to sprawdzimy, czy jesteś wart poznania.
Co mam zrobić?
Nic wielkiego. Sprawdź, co się dzieje z gościem, który spóźnia się z dostawą. Od kilku dni nie mam z nim kontaktu. Być może mnie unika. A ja nie jestem gościem, któremu ludzie każą czekać.
Kto to?
Hubert. Mówimy na niego chujowy hubi.
Poznałem go. Adekwatna ksywa.
Trzeba sprawdzić, co tym razem kombinuje.
Okej. Wrócę, jak z nim pogadam.
Mieszka w najwyższym budynku przy Trinity Court, naprzeciwko bazaru w Horseshoe. Na pewno znajdziesz, ale z nim może być nieco trudniej.
Dlaczego?
Hubert nie jest tylko paserem. Dorabia jak umie i teraz musi unikać połowy miasta. To straszny paranoik. Żyje jak szczur w labiryncie. Dla bezpieczeństwa. Będziesz musiał się tam wspiąć i wejść jednym z jego tajnych przejść.
Poradzę sobie.
Podaj mu hasło Sayonara. Będzie wiedział, że jesteś ode mnie.
Jasne.
Kurwa, nie chcę skończyć pijąc swoje siki. Ktoś musi coś zrobić z tą wodą.
Musimy ich zabić, Karl.
Kiedyś byli naszą rodziną. Negocjujmy z nimi.
Nie negocjuję się z szantażystami.
Nie przypominasz swojej matki. Zresztą to ja tu dowodzę. Przygotuj ludzi. Dajemy Joemu te cholerne kryształy.
Jebany tchórz. Wiem, co myślisz, ale musimy go posłuchać. To dla bazaru. Liczy się tylko bazar.
Sophie.
Daj spokój, Herman. Uratował Barneya, nie?
Ciekawy ten twój braciszek.
Nie polubiliście się, co?
Nie była to miłość od pierwszego wejrzenia.
Barney ma swoje wady, ale jego zaletą jest absolutna lojalność. A Old Villedor ma tyle problemów. Potrzebuję ludzi, którym mogę ufać.
Jakie macie problemy?
Sporo rzeczy cię tu ciekawi, co, Aiden? Pytaj, co konkretnie chcesz wiedzieć?
Dlaczego Barney mnie nie posłuchał?
Kryształy są cenne. Były nam potrzebne do pewnej transakcji. I teraz będziesz mógł pomóc.
Jak pomogłem Barneyowi i Pisklakowi? Chyba nie do końca wyszło.
Barney był w szoku, kiedy się dowiedział o Pisklaku. Dlatego cię nie posłuchał. On chce dobrze dla bazaru, Aiden. Myśli, że nas wszystkich obroni. Tak naprawdę to dzieciak. Był nastolatkiem, kiedy zmarła nasza matka. Ale nawet wcześniej, jak był mały, zawsze musieliśmy radzić sobie sami. Teraz jest dorosły i nikogo nie potrzebuje. I szkodzi sobie tym bardziej, im bardziej chce pomagać innym.
Po śmierci komendanta wasze stosunki z SPK-ami chyba się trochę skomplikowały.
Oh, to mało powiedziane. Mówiąc konkretniej, mamy przejebane. Ale Lukas zasługiwał na śmierć. Dla miejscowych gorsza od niego była tylko zaraza. To na jego rozkaz stróżowie prawa zajęli nasz wiatrak. Zabierają znaczną część naszych zbiorów i wody, żeby zaspokoić swoje potrzeby. W zamian za co? Ochronę? Sama potrafię bronić swoich ludzi. Zaczęłam się tego uczyć już za dzieciaka.
Ta sprzeczka z Karlem, o co chodziło?
Powiedzmy, że śmierć komendanta SPK-ów pogłębiła problemy. Rozejrzyj się, Aiden. Co widzisz?
Coś, o czym ludzie za murami mogą pomarzyć.
Nikt z tych ludzi nie dożyje końca miesiąca.
Dlaczego?
Bo w krótkim czasie nasze zapasy wody wyczerpią się. 2 tygodnie temu miejscowy zbir Joe i jego kumpel Jack przejęli jedyną wieżę ciśnień w okolicy. Jeszcze niedawno żyli na bazarze, ale Karl wywalił ich za przekręty. Teraz się mszczą. Obłożyli wieżę minami i grożą, że ją wysadzą, jeśli nie będą dostawać cotygodniowego okupu w lekach, jedzeniu i kryształach.
A ci wszyscy ludzie o niczym nie wiedzą?
Nie wiedzą, jak mało wody zostało. Chciałam się tym zająć, ale Karl boi się wybuchu paniki. Zamiast tego poszedł po pomoc do SP. Oczywiście wrócił z pustymi rękoma. Oni pomagają tylko samym sobie, na pewno nie nam. Mają to gdzieś, że Joe zajął wieżę i zażądał pieniędzy za ochronę. Moja matka mówiła, nigdy nie targuj się z szantażystami, kiedy jeszcze tu rządziła.
Czyli zanim Karl przejął władzę,
Trzymała bazar żelazną ręką, a Karl się jej słuchał. Po jej śmierci zrobił się zarozumiały i zaczął się rządzić.
matka nie chciała, żebyś ty ją zastąpiła?
Wiem, czego chciała dla ludzi. Wspólnoty i wolności. Zawsze to powtarzała. Ale nie pytaj, czego chciała dla mnie. Nie wiem, czy w ogóle dla niej istniałam. Była wspaniałą przywódczynią, ale gównianą matką.
Co zamierzasz zrobić?
To, co muszę. Obiecałam pomóc Karlowi. Dopóki to on rządzi, będziemy opłacać Jacka i Joe'ego, a oni będą z nas wyciskać coraz więcej i więcej.
I tak dalej, i tak dalej.
Najważniejsze jest bezpieczeństwo moich ludzi. Udowodniłeś, że można ci zaufać. Chcę cię prosić o pomoc. Karl wierzy, że Joe dotrzyma swojej części umowy i da nam dostęp do wody. Ale ja jestem sceptyczna. Wysyłam ludzi na negocjacje z bandytami i chcę uniknąć niespodzianek. Karl i nasi ludzie ruszyli już na miejsce, w którym ma dojść do transakcji. Dopilnuj, by poszło gładko.
Mam ich osłaniać.
Tak. Dyskretnie i z daleka.
Pielgrzym na bazarze? Ha, na jego miejscu bym spływał, zanim ludzie się...